Nowy model BESTUNE B70 to samochód, który niedawno pojawił się na polskim rynku i wzbudził spore zainteresowanie wśród miłośników motoryzacji. W tym materiale dokładnie omówię dostępne wersje wyposażenia, szczegółowe dane techniczne, praktyczne informacje dotyczące wymiarów oraz wyposażenia, a także zwrócę uwagę na ciekawe rozwiązania technologiczne zastosowane w tym modelu. Zapraszam do obejrzenia filmu do końca, aby dowiedzieć się wszystkich istotnych szczegółów. Zaczynamy! Kilka słów o samej marce BESTUNE. BESTUNE to marka samochodowa należąca do chińskiego koncernu FAW Group First Automobile Works, jednego z największych i najstarszych producentów motoryzacyjnych w Chinach, założonego w 1953 roku. Marka BESTUNE została utworzona w 2006 roku pod nazwą Bestune z myślą o klientach poszukujących nowoczesnych i przystępnych cenowo pojazdów. W 2018 roku marka przeszła rebranding, zmieniając nazwę z Bestune na BESTUNE, co miało na celu odświeżenie wizerunku i lepsze dostosowanie do rynków międzynarodowych. Obecnie BESTUNE oferuje szeroką gamę pojazdów, w tym modele z napędem elektrycznym, i kontynuuje ekspansję na rynki zagraniczne, w tym do Europy. W 2025 roku marka oficjalnie zadebiutowała w Polsce podczas Poznań Motor Show, prezentując